Witam was, z tej strony daww jeden dwa cztery. Przed wami nowy materiał, nowa seria, może nie seria, co tyle. Tyle po prostu będzie kilka short play z tej oto właśnie gry. Z Orcs Must Die dwa. Jest to gra studia Robot Entertainment, tak jak już widzicie tutaj. Szyld, logo. <laughs> No i jest to gra typu tower, tak naprawdę tower defense, może trochę innowacyjna. Jeżeli ktoś grał w pierwszą część, to wie, o czym mówię, a mianowicie mm, jest to gra typu mm, właśnie tower defense, ale nie takim, wiecie, rzutem izometrycznym z góry, że mamy z góry i sobie stawiamy jednostki i po prostu nic nie robimy, patrzymy, one sobie idą, idą, a nasze wieżyczki czy też inne badziewie to zabija. To jest trochę coś innego, zresztą zobaczycie sami. A więc zaczynajmy. Hmm. Mamy do wyboru War Mage'a, czyli typowego berserkera z kilkoma czarami. I mamy maga. Zagrajmy... Hmm. A dajmy, zagrajmy magiem. Zobaczymy, co on potrafi. Podpis, <laughs> wiadomo jaki. Ale dorzucimy parę swoich zacnych minek. Create. I tak jak tu widzicie, mm, możemy kupywać nowe rzeczy, nowe pułapki. Tutaj są właśnie tak, tu są pułapki, boom barrel, trochę tego jest, tak więc trochę z tym posiedzimy. Nowe bronie i tenki, nie mam pojęcia co to. I tu też nie wiem, chyba stroje. Tak, tak, stroje. <clears throat> Okej, dobra. Tak więc War Mage. A, fuck. War Mage, story, endless, tak, story. Leaderboards chyba coś się nie chce załadować. Create party nie będziemy create'ować, idziemy single. O, tutaj mamy szybki help. Tak jak już widzicie pewnie po tym screenshocie, mm, spacebar to continue, a może jednak nie. W lewym, w lewym dolnym rogu znajduje się nasze, nasze punkty, nasze pieniądze, tak, za które możemy kupować kolejne cofale, kolejną pułapkę. Yy, po gór, w lewym górnym rogu mamy obiektywy zadania i znajduje się poziom naszego życia i many i awatar naszej postaci. W prawym górnym rogu znajduje się Rift Points i minimapka.
Jeśli te dwadzieścia Rift Points, to oznacza, jeśli y, dotrą orki, bo tutaj w tym przypadku orki dotrą do miejsca przeznaczenia, czyli w tym przypadku jest ta świecąca brama. Pokażę wam to na zasadzie gry, tylko oglądam sobie wstawkę.
Was this how it would end? Trapped, surrounded, my power lost. I deserved so much more. They were coming for me. Once I was their queen. Now they would be my doom. Then, out of nowhere, new rift. It was different, fragile. I felt a trickle of power returning, barely there. Not enough to mind control even a single orc. Still, the rift offered an escape. As soon as I stepped through, I saw him, standing right in front of me with that ridiculous grin plastered across his face. I only had one thing to say. Run!
Okej, tak więc to była wstawka może nieco... Hmm, może nieco przywieszająca się, ale z racji tego, że w, chyba widzę, że Fraps nie, po, nie za bardzo chce. Poczekajcie, zrobię to inaczej. Mm. Okej, dobra, trochę sobie przyciszyłem wszystko. I tak jak już powiadam, co to są te punkty. Mm, tutaj się respimy. A na shifcie jest oczywiście szybkie bieganie. Mm, tutaj są właśnie te miejsce przeznaczenia, do którego orki nie mogą dotrzeć za żadną cenę. No tak więc na B, wciskamy B i tu mamy do wyboru do kupienia pułapki, tak więc kupię sobie na początek to, to i różdżkę, bo nic innego tak naprawdę nie mogę, tak więc już wam demonstruję, jak to działa. To, te pole zielone, jeśli jest zielony, zielony kolor danego, danej pułapki, mogę ją postawić. Czyli tak więc, no dajmy, rozmieśćmy sobie to tak, to tak.
Deadly and stylish.
Hmm, co by tu jeszcze? Dajmy trochę <clears throat> dalej. No okej, dobra, trochę. Okej, no dobra, i wciskamy G, aby wypuścić hordę.
Oh, so many at once.
I mamy już na trójce swoją laskę. No i czekamy.
Ta pułapka zamraża, a ta pluje kwasem. Zaraz zobaczycie. A naszym zadaniem jest eksterminacja orków.
Bow before me.
Ale myślę, że trochę za głośno. Okej. Combo. Jeśli już, jeśli mamy combo, to zostaje nasza podwojona ilość pieniędzy, czy tam punktów, nie wiem, jak będę to nazywał. I tak jak już pewnie domyślacie się, co i widzicie na ekranie, co odróżnia tą grę, tą produkcję od innych, od innych Tower Defense, jest to właśnie wielka różnorodność.
I enjoyed that.
Tak naprawdę jest masa pu-, masa pułapek.
Relentless, aren't they?
Jest oczywiście inna perspektywa, jest zza pleców, tak? Czyli third person shooter, T T P. No i pff, nie ma takiej mo-, monotonnej i izometrycznej kamery z góry, czyli puszczamy, ustawiamy pułapki, o, czekamy, oni sobie idą, idą, idą i, nic, i nie możemy na żaden, jaki żadenkolwiek wpłynąć na rozgrywkę, tak? Nie możemy nic zrobić sobie, po prostu sobie stoimy i patrzymy.
Remember me now?
A tutaj mamy pełną kontrolę nad rozgrywką. Możemy sobie <clears throat> wspomagać czarami, tak na lewym przycisku myszy mam właśnie różdżkę, a na prawym przycisku przejmuję umysł danego orka i wtedy on staje ramię w ramię ze mną i pomaga mi.
Really? That's all.
To są buteleczki ze zdrowiem, tak więc <clears throat> dobra, ale
Plenty for everyone.
stawiam więcej.
Time to dance.
Dobra, trochę niechlujnie to postawiłem. <clears throat> I oczywiście ja mam swoje zdrowie, tak więc też nie mogę tutaj za bardzo kozaczyć. Co do serii, to myślę, że będzie ona w jakiś sposób przeplatana pomiędzy tymi Minecraftami i Darksidersem jako Residentem. Nie będzie to, mówię, seria taka codziennie wrzucana, tak jak jest to Darksiders czy Minecraft, nie będzie to tak wrzucane. Będzie to wrzucane po prostu raz na jakiś czas. Jak będzie, to będzie tak naprawdę. Nie jest szczególnie powiedziane, że nie mam jakiegoś grafiku, że o, dzisiaj musi być to, bo ludzie tego chcą. Nie, no po prostu nagrywam, z czego mam chęć tak naprawdę. Jeśli odrzuca mnie Resident Evil, tak jak teraz, odrzuca mnie Resident Evil, nie grałem w niego. Dzisiaj starałem się coś nagrać z Residenta, ale kompletnie mi nie szło.
Killing orcs is so exhausting.
Mm, kompletnie mi nie szło, tak więc odpuściłem sobie Residenta na rzecz
Let the cold take them.
Yy, Orcs Must Die. I myślę, że, wybacz, że wybaczycie mi to, bo pff, uważam, że ten materiał też jest świetny, ta gra, ta produkcja jest świetna. No więc wszystko zakupione, wypuszczamy hordę.
Oh, so many at once.
Myślę, że nie jest tak masakrycznie. Chodzi mi tutaj o poziom F P S-ów, czy w jakikolwiek sposób.
They don't stand a chance.
Mm, wózek, <laughs> leć orku, leć. E, widać, wózek nam troszeczkę pomaga. Jedzie, jedzie wózek, jedź, jedź chłopczyku. Zamieńmy tego większego orka. Combo razy trzy.
Ah, efficiency.
Ten wózek nam nic nie robi, on nas tylko przepchnie tak naprawdę, więc nie ma z tym żadnego problemu.
Oh, delicious.
Fuck yeah, wszedłem. The Edge Victory na ile? Na pięć czaszek. Spoko. Nie, no pójdźmy na spellbook. Mam dziesięć czaszek. A co ja mogę za dziesięć? Enemy to die, config drop more coins. O, to będzie fajne. O, widzę, że mogę ulepszać. Mmm, fajniusio. Oj, dostałem nowe kolce. Te, te kolce były w jedynce. Kupmy jeszcze boom barrel. No okej, no zagrajmy jeszcze jedną, tak. Nie nagrałem się, ja chcę więcej. Jestem żądny więcej. Tak więc okej, ruszajmy z drugą misją.
Hey, look! Another rift opened up. Thought I closed all those.
Mm, to było tak B.
Where are we? What are these tunnels?
Mm, włóżmy czwórkę.
We're in the Dwarven Mines.
Hmm.
It's where I work.
You're a miner now?
Yy, zamieńmy.
Not like I had an in-demand skill set beyond the whole kill orcs, cast spells thing.
Okej. Mam nadzieję, że będę mógł sobie zmieniać, jeśli wypuszczę hordę.
But turns out people weren't exactly grateful when I shut off the magic juice.
Ja muszę zobaczyć, skąd oni będą przebywać. Tu jest przejście, czyli będą przebywać stąd i stąd. Okej, czyli mm, zróbmy ten sposób.
Clean and sharp.
Mm, takie combo zróbmy, malutkie. Raz i postawmy, a to co to jest? A, invalid location, czyli do tej, do tego momentu. O kurczę, jakie to wielkie! Okej, w porządku, nic nie mówię.
Ej, tu tędy będą schodzić. Hmm.
How I do love my toys.
Czyli... No okej, no co?
Time to dance.
Time to dance. Oh fuck. No nie mów. Nie myślałem. Oh. Mój Boże, a w jaki sposób działa ten coins? Coś tam, coś tam, jak to działa?
Mmm, I like it.
Okej, dobra, chyba coś... Chyba wiem, chyba wiem, o co chodzi. Ale śmiem wątpić, że to o to, że jeśli zabiję go na tym, tym, dostaję... Tak, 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 okej, dobra, wiem. Co mnie machasz? Mm, jeśli zabiję go na tym polu, dostaję piętnaście, a nie dziesięć.
Is that all there is?
New Rift has opened. Okej.
A legless orc is such a tragedy.
Nie mogę. Die, bitch.
Remember me, sweetlings?
Próbuję zatrzymywać ich. Próbuję zatrzymywać jednego z orków pod swoją mocą w czasie, gdy oni są albo na, albo na jednej pułapce, albo na drugiej.
I want some more.
To jest naprawdę świetne.
The perfect spot.
Teraz drugie. Szybko, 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 szybko. trzy, dwa, jeden, trzy, dwa, jeden. Hop.
Relentless, aren't they?
Nie mam hajsu na to. Mam nadzieję, że dojdą. Idą teraz dwóch naraz. Zoba- zobaczmy. Okej, tam nikogo nie ma. A wy się bijcie tutaj. Gra jest naprawdę świetna.
Ah, yes.
Ała.
They're on the stairs! Step right here, children. That was fun.
Bliziutko byli. Drugim razem nie popełnię tego samego błędu. Tu mogę postawić? Mogę. Okej, wypuszczamy hordę, nie ma czasu.
It's time.
Dobrze, że zwykłe strzały mi many nie zżerają. W ten sposób jest fajnie.
Oh, yes,
Whoa,
O, fuck!
yes!
elementals! I hear when you kill them, you just make more.
Co to za grubas? Ej, won. Nie lubię cię, idź won. A on się rozwala. Ale zły człowiek.
So much wonderful death.
Pewnie będziecie nieźle słyszeć, tylko tyk, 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 odsunę ją trochę.
They've reached the bridge!
Fuck.
A legless orc is such a tragedy.
Dobrze.
We aren't done yet.
Ostatnia fala.
Welcome to my lair.
Chodźcie.
Are you paying attention?
E, robię tak daleko myszkę sobie wziąłem, z racji tego, abyście nie musieli tak bardzo wysłuchiwać tego tyk, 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 klikania myszki. Bicie elementala.
The sweet burn of acid, how I love it.
<laughs>
They're on the stairs.
So many dead all at once.
Co z tego, że doszli tak daleko? Dalej nie dojdą, nie bój się. Shoot, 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 shoot. Au. Hmm. Mam nadzieję, że ten materiał się będzie w jakimś stopniu podobał, przyjmie się. Bo ten materiał ma tak naprawdę za zadanie pokazanie wam, co warto zagrać, czekając na takie wielkie tytuły jak Assassin's Creed i Mission Complete. Tak jak Assassin's Creed czy inne gry. Ja aktualnie czekam na Borderlands dwa i na Darksidersa dwa, tak więc same dwójki dzisiaj. Endless Level Unlocked, Play Endless... Nie, nie chcę na razie. Bonus Cool plus osiem i dostaliśmy hełm. Active Heal Self and Allies. Ok, czyli ule ulecza nas i wrogich i przyjaciel, przyjacielskie jednostki. Tak więc, hmm, nie, już nie będę. Campaign menu. Yy, tak więc myślę, że ta gra będzie w jakimś stopniu odskocznią od tych wszystkich nowości. W sumie to jest nowość, tak? Ale od tych takich, wiecie, yy, Diablo, Diablo czy też Call of Duty nowe. Nie mam ochoty po prostu w to grać. Gram sobie w bardziej takie casualowe gry niż... Miałem ochotę zagrać po prostu w Orcs Must Die, kupiłem sobie po to. No i myślę, że przyjmie się to jakoś. Jak widzicie, dużo plansz nie ma, tak więc ja już przeszedłem dwie, teraz będzie czekać nas trzecia i potem zostanie nam tylko jeszcze kilkanaście. Tak więc to było Orcs Must Die dwa. Jeśli ktoś chce, niech zakupi sobie tę grę tak jak ja, bo naprawdę warto. No i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Trzymajcie się ciepło, cześć.